Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Universim, gdzie wcielam się w rolę stwórcy, który opiekuje się stworzonymi przez siebie stworzeniami, nuggetami tak naprawdę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli jeszcze nie jesteście w gronie subskrybentów i bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wam za prawie 6000 łapek w górę pod poprzednim odcinkiem. To naprawdę jest super pozytywne dla mnie, szczególnie, że gra naprawdę trafia w moje gusta, jeśli chodzi o gry do nagrywania na kanał. Cieszę się, że w wasze również i mam nadzieję, że już nie będę używała tak często słowa naprawdę. Zaczynamy. Przede wszystkim tutaj jest coś, co wygląda bardzo interesująco. Chyba coś spadło z nieba. Także weźmy sobie to, przenieść to do epicenter, żeby prowadzić badania. O, jednocześnie nauczyliśmy się łowienia, więc zaraz się tym zajmiemy. No dobra, ja użyję w takim razie mojej boskiej mocy telekinezy i musimy to przenieść w odpowiedni obszar. O, wygląda na to, że to tutaj. I teraz co? Teraz możemy otworzyć, ale nie mamy żadnych informacji, co jest w środku, więc mam nadzieję, że to nie jest puszka Pandory.
Can someone please get that nugget a fresh pair of underwear?
Czy ktoś może dać świeżą parę bielizny? Tutaj pojawiają się teraz napisy. Stwierdziłam, że dodam napisy do lektora, żebyście w razie czego mogli sobie przeczytać. On jest bardzo cichutko, żeby mi nie przeszkadzał. Czemu ta postać jest czerwona? Moje plemię było wcześniej niebieskie, więc to jest dość dziwna sprawa. Ale tutaj mamy w środku żelazo, kamień i trochę jakichś różnych rzeczy. Nie wiem, czy ten nugget nie wyleciał czasem z tego, nie zwróciłam uwagi, ale wróćmy do zadań, które mogą być istotne z perspektywy naszego nowo rozwijającego się plemienia. Przede wszystkim tutaj nikt nie pracuje. Tutaj jest miejsce, gdzie w świątyni, którą... O, właśnie! Stworzyli dla mnie świątynię i teraz ona jest wybudowana, ale nikt w niej nie pracuje, więc może umieścimy sobie kogoś, kto będzie pracował w tej świątyni. To wygląda dość przerażająco. Czy to jest miejsce do składania ofiar? Jestem bardzo ciekawa. I myślę, że Tytola, która jest czerwona, będzie tutaj kapłanką, bo wyróżnia się spośród innych, więc myślę, że to jest dobry pomysł. Jeśli chodzi o wiary, wszyscy we mnie wierzą, więc na razie nie musimy chyba raczej składać ofiar, tak mi się wydaje. Nie wiem w ogóle, jaką funkcję będą miały te ofiary, ale to sobie zobaczymy w przyszłości. Także my przechodzimy teraz do budowy nowego obiektu. Obiektu, który jest po prostu chatą rybacką. Będziemy sobie zdobywać w ten sposób jedzonko i to jest sposób na to, żeby, jakby wiecie, odżywić moich mieszkańców.
It'll be a while before nuggets develop their sea legs. Fortunately, a seasick nugget will attract more fish.
Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie nauczyć ich też czegoś nowego. Teraz uczą się prymitywnego gotowania, jakichś tam narzędzi. Myślę, że moglibyśmy nauczyć ich także gotowania olejów, które jakby sprawią, że będą się mniej Mniej czuć głodni. O, będą się łatwiej najadać i produkowanie jedzenia się zmniejszy. Dobra, skupmy się na tym jedzeniu. Myślę, że to jest dobry motyw. Czas przygotowywania posiłków się zmniejszy i szamanizm. Szamanizm to jest dobra sprawa, bo musimy mieć kogoś, kto będzie leczył naszych mieszkańców i myślę, że to jest dobry sposób, żeby od tego zacząć. No i jeśli chodzi o moje boskie moce, to tak się przyjrzałam, dlaczego ja jeszcze tego nie umiem, dlaczego to tak wygląda. I okazuje się, że im bardziej we mnie wierzą nageci, im więcej jest wierzących nagetów, tym jakby ja odblokowuję nowe umiejętności, więc to jest bardzo ciekawa sprawa i myślę, że dobrze byłoby się skupić na tym. Przerwiemy wam posiłek, bo wy, moi drodzy, musicie połączyć się węzłem miłości i stworzyć tutaj nowe życie. Zaraz, czekajcie, kogo ja w ogóle zeswatałam, bo nawet nie słyszałam. Kamień i Adachi, to... No dobra, to w takim razie Elu, będziesz mogła się z patykiem tutaj złączyć miłosnym węzłem i w ten sposób uda nam się zwiększyć liczbę wierzących. Teraz jest 7 osób, które we mnie wierzą. Fajnie byłoby, gdyby było ich trochę więcej. Ej, czekajcie, ktoś tu się modli. Ktoś tu się modli. Zobaczmy, o co chodzi z tą modlitwą. Drogi stwórco, okej, tak naprawdę to nie jest nagły wypadek. Po prostu potrzebuję mieć twoją uwagę i to jest jedyny sposób, jaki mogę wymyślić. Moje serce jest rozdarte na kawałki. Mój ukochany patyk odszedł z jakimś lokalnym celebrytą, znaczy pewnie z lokalną celebrytką, pewnie chodzi o Ewę, czyli o Elu. Elu nie może się od niego odczepić. On ma ten swój taki niesamowity uśmiech i jest taki czarujący. Nie możesz go przegapić. Będę tutaj siedziała i przygotuję dla niego słodycze jaszczurkowe? Pomóż mi, wykonaj za mnie zemstę. I jeśli ukaramy Elu, to uzyskamy nowego wierzącego, ale z drugiej strony to ja zmusiłam Elu do tego działania, więc w sumie powiem szczerze, chyba to będzie pierwsza modlitwa, którą muszę zignorować.
This nugget, he reminds me a bit of my younger self, straight to the point and quick learners.
Muszę złamać serce, a Lala jakby uspokoiła się i jest dumna, że nic złego się nie stało.
Let's help him out.
Także cieszy się, znaczy może Glad to bardziej właśnie zadowolona niż dumna, ale moja decyzja była słuszna, czyli jeśli bym ukarała Elu i nie wiem, mogłabym ją ukarać na przykład w sumie nie wiem w jaki sposób, składając ją w ofierze, nie wiem, czy to byłaby wystarczająca kara. W każdym razie to nie byłoby dobre rozwiązanie i moja boska energia się tutaj ujawniła i pokazała, że rzeczywiście miałam rację.
I can hear water pumps grinding to an icy halt.
Dobra, trochę przyspieszmy sobie czas, żeby ludzie tutaj zaczęli rzeczywiście produkować nowe rodziny, bo ja cały czas czekam, a oni dalej robią jakieś dziwne rzeczy, nic, co byłoby tutaj trafione.
We're all up to the reservoirs now.
Tutaj jest jakiś dziwny promień światła. O co chodzi? Co za dziwny promień światła? Umuti. Nie wiem, o co chodzi, ale Umuti, będziesz musiał założyć rodzinę z Z tutaj obecnym kamieniem. Pocieszmy kamień, bo ona straciła patyka. I swoją drogą, właśnie, mamy pierwszą zimę, pierwsza jakby próba dla mieszkańców, czy oni sobie poradzą w tym trudnym momencie.
Wallet. I hope you have a nice pair of
Teraz, jak się okazuje, nie mamy dostępu do pompy, bo pompa zamarzła, co oczywiście było czymś, czego można było się spodziewać, ale mamy jeszcze rezerwuar, który na szczęście gromadzi nam wodę. Jeśli chodzi o zużycie tej wody, to chyba nie jest najgorzej. Jakby nie mamy potrzeb, które by konsumowały to zużycie. Zobaczmy, czy możemy zbudować jakiś nowy budynek, bo w sumie to jest coś, co warto przeglądać. Eatery, czyli miejsce, gdzie będziemy mogli spożywać posiłki, a właściwie nie my, a mieszkańcy mojego wspaniałego plemienia, mojego rozwijającego się miasteczka w sumie można powiedzieć, osady w sumie chyba bardziej pasuje. Tutaj widzimy, że wszyscy pracują, więc może tak, przypiszmy kogoś do wędkarstwa i ta osoba tutaj będzie się zajmowała wędkarstwem po tym, jak przyjdzie wiosna, bo na razie woda jest zamarznięta, nie da się łowić i myślę, że to kamień będzie tutaj wędkować. Pomóżmy im również stworzyć miejsce do spożywania posiłku, więc dostarczmy trochę drzewa. Po prostu pomóżmy, usprawnijmy to. Wiem, że zimą jest ciężko, więc zużyjmy trochę mojej boskiej energii na to chociażby, żeby przynieść im troszeczkę więcej drewna. I jeśli chodzi o drewno, to jeszcze jedno w sumie mogę im tutaj dorzucić. Macie drewno, zrobiłam za was, kamienie musicie zająć się tym sami. Ej, czy to są jakieś prezenty? To wygląda jak prezenty. Czy oni już pewnego rodzaju święta tutaj mają?
There are buildings in awful condition around.
Widzę, że tak bardzo pracują tutaj nad powiększeniem rodziny, że aż uszkodzili dom. Skoro to ja byłam osobą, która zmusiła ich do tych działań, pomóżmy im, naprawmy za nich to, no bo wiecie, musimy dbać o to, żeby nasi mieszkańcy mieli gdzie mieszkać. Czy to jest żółw? To jest chyba żółw, okej.
I can't say I'm a fan of nugget delicacies, but it should keep everyone relatively alive and happy.
Wypatrzyłam w śniegu żółwia, to chyba nie jest zbyt częsty widok, ale w sumie, wiecie co? Zanieśmy tego żółwia do osady, niech ludzie popatrzą, niech oni wiedzą, że no jest takie stworzenie.
They do seem to brew some interesting beverages.
Zresztą tutaj i tak niedźwiedź go depcze, więc to nie jest jakieś super. I gdzie możemy tego żółwia zrzucić? Może po prostu tutaj koło nich. Patrzcie, o żółw! Ups. Żółw troszeczkę puścił soki, ale to chyba nie jest problem. Dobra, ktoś musi zacząć gotować i może Umuti. Mają bardzo dziwne imiona, ale Umuti będzie kucharzem tutaj naszych mieszkańców, będzie tutaj ich gościł. Jak wszystko się skończy, jak skończy się cała zima, to będziemy mogli się przyjrzeć, jak wygląda ta ich stołówka, bo w sumie chyba tak można to nazwać. Odblokowaliśmy też miejsce, które nazywa się Engineers, czyli inżynierzy, czyli oni będą się zajmować od teraz naprawami. O, i to jest budynek, który jakby ma pewną strefę działania, czyli będziemy musieli dostawiać co jakiś czas nowych inżynierów. No i dobra, i oni się zajmą budową. W sumie nie mają nic lepszego do roboty, tylko łażą bez celu, więc mogliby zająć się również tym. W międzyczasie można byłoby zachęcić Kamień do założenia ponownie rodziny. Kamień jest niezwykle aktywna, jeśli chodzi o powiększanie liczby wierzących, bo w tym momencie moja osada liczy 10 osób i wszyscy we mnie wierzą, więc chyba sobie radzę całkiem dobrze. Możemy w takim razie skupić się również na badaniach, czyli po tym jak odkryją, jak być szamanami, mogliby się nauczyć zbierać materiały, tak żeby nie było tak, że wiecie, że muszą za każdym razem ścinać drzewo, tylko żeby sobie wcześniej nazbierali i żeby to mogło być w miarę składowane i przygotowane na przyszłe budowy. Mamy też możliwość coś takiego, że oni będą w stanie unieść więcej, więc zwiększmy ich siłę i może, teraz się zastanawiam, czy iść w stronę cmentarza, czy iść w stronę ratusza. I wiecie co? Chyba pójdziemy najpierw w stronę ratusza, a potem dopiero w stronę cmentarza. Na razie staram się, żeby nikt tutaj nie umierał, więc może do tego momentu uda się taki stan rzeczy utrzymać. Widzę, że w tym momencie kończył ten budynek inżynierów, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało i czy rzeczywiście też jest tak, że musimy kogoś przypisać. Musimy i mamy dwie osoby, które możemy przypisać, ale czekajcie, czekajcie, bo ktoś tu się silnie modli do mnie. Hello, bla, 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 bla. O co chodzi? Alala ma jakąś straszną jakby prośbę, odnajdź mojego nuggeta. Drogi stwórco, proszę cię o pomoc. Nasza rodzina jest całkowicie rozbita. Nasz mały chłopiec, Musamsu, imię dziwne jak Alala, bawił się na zewnątrz po prostu minutę temu. Zazwyczaj mam na niego oko, ale kiedy się rozproszyłam przez jaszczurkę naszego sąsiada szczekającą na mnie piąty raz? Okej, rozproszyła się, po prostu, rozproszyła się. Już odpuśćmy szczekającą jaszczurkę, skupmy się jednak na problemie bardziej. Mówiłam mu, żeby trzymał się z daleka od innych podwórek. Kiedy się odwróciłam, Musamsu zginął. Jeden z naszych kurierów, dostawców, mówi, że widział go zmierzającego za motylem w stronę lasów.
Tam są wilki! Moja żona mnie zabije. Proszę przyprowadź Musamsu z powrotem bezpiecznego i zdrowego. Będę niesamowicie wdzięczna. Okej, i jeśli jesteś hojna, docenimy lepszych sąsiadów. Nad sąsiadami jeszcze popracuję. Jeśli chodzi o to, żeby znaleźć Nuggeta, to musimy znaleźć najpierw dom Alali, bo szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, jak mogłabym znaleźć tego dzieciaczka, bo wiecie, on pewnie jest bardzo mały, jest noc, więc w tym momencie dobrze byłoby wiedzieć, gdzie Alala mieszka.
I hope you find more than just one treasure. Every nugget counts.
Czy tutaj mieszka? Tak, tutaj mieszka Alala i jest Musamsu. Może w ten sposób będziemy w stanie dotrzeć do niego. Dobra, mamy go i rzeczywiście jest otoczony przez wilki. Więc mały, nie martw się, już cię zabieram. No wiecie, mały sobie po prostu poszedł na spacer. Zwróćmy go z powrotem jego mamie. On tu krzyczy o pomoc, woła, ale spokojnie, jesteś bezpieczny, ja o ciebie zadbam. Okej, udało się odkryć tego małego gościa. I to mi odblokowało jakiś Kupidon Park, także zaraz zobaczymy. Mały Musamsów jest w domu. Jest trochę wstrząśnięty i dalej próbuje... I dalej walczy z moczeniem swoich spodni, ale przynajmniej jest bezpieczny. Nigdy nie będę w stanie ci podziękować. Także mamy tutaj sytuację rozwiązaną. Mamy też skończony budynek inżynierów i możemy się już teraz na tym skupić. I dwie osoby, które są w tym momencie bezrobotne, przypisać do tego, więc będą mogli skupić się na naprawianiu domów za mnie. I nie tylko domów. Zobaczymy, czy rzeczywiście naprawią ten rezerwuar, czy on jest w ogóle w zasięgu tego budynku. Zdecydowanie jest, więc jutro prawdopodobnie powinno to być już naprawione. Na razie wszyscy się zabrali za spanie. O! Nawet nie, zobaczcie, oni od razu tutaj przyszli. Znaczy ci przyszli się tutaj w krzakach przytulać. Skoro się przytulacie w krzakach, to zajmijcie się zwiększeniem liczby osób we mnie wierzących. A propos tego, dwie osoby we mnie nie wierzą. I zastanawiam się, dlaczego. Zobaczmy, kto we mnie nie wierzy. W sumie możemy zobaczyć i od razu wyhaczyć niewiernych, niewierzących. Ale wygląda na to, że wszyscy we mnie wierzą, więc być może tutaj są po prostu pokazane też osoby, które są dziećmi, a nie... Wiecie, nie możemy weryfikować wiary dzieci, one jeszcze nie rozumieją, dopiero z czasem nauczą się we mnie wierzyć, więc na razie ten temat odpuśćmy, ale mam taki plan, że pierwsza osoba, która zostanie złożona w ofierze, bo wydaje mi się, że, czekajcie, chyba że mogę złożyć w ofierze na przykład zwierzaka, zaraz spróbujemy jakiegoś złapać. W każdym razie pierwsza osoba, którą złożę w ofierze, to będzie osoba niewierna. Także jeszcze na taki moment, na ten moment jeszcze takiej sytuacji nie było, ale zobaczmy, czy możemy złożyć na przykład mi w ofierze, czy ja mogę sobie złożyć w ofierze w świątyni, którą dla mnie zbudowali, mamuta.
Nie mogę. A czy mogę zrzucić im mamuta na środek wioski, pokazując moją boskość? Mogę. I mamut po prostu będzie sobie tutaj leżał. Słuchajcie, przyprowadziłam wam trochę tutaj, przyniosłam wam tutaj trochę jedzenia, więc jak chcecie, korzystajcie. W każdym razie zdecydowanie więcej osób teraz pojawiło się w mojej wiosce i zdecydowanie wszyscy we mnie wierzą. To znaczy, że prawdopodobnie w tym momencie powinna mieć odblokowane nowe moce. Mogę jakby zrzucić na nich pioruny, mogę zesłać na nich tornado, także bardzo ciekawe moce się tutaj pojawiły. Mogę zmienić porę roku, chociaż to jest dość droga sprawa i nie wiem, czy często będę z tego korzystała, przynajmniej na razie. Mogę też oczywiście ich leczyć, to już wcześniej było wiadomo. Mogę sadzić drzewa albo jakby spowodować deszcz, także fajnie, że mogę coraz więcej rzeczy tutaj robić, że nie tylko oni się rozwijają, ale ja również. Kolejne badania zakończone, a to znaczy, że prawdopodobnie będziemy mogli sobie tutaj postawić nowe obiekty. Tak jak mówiłam, magazyn, coś co będzie dość ważne w przyszłości, żeby przyspieszyć tutaj pracę naszą. Rozstawiamy sobie tutaj magazyn i zobaczmy, czy coś jeszcze nowego się pojawiło. Mamy szpital, no właśnie, przecież mieliśmy tutaj mieć kogoś, kto będzie szamanem, więc postawmy tutaj koło magazynu. Może znajdźmy lepsze miejsce, gdzie będzie później miejsce ewentualnie na cmentarz, tak, żeby cmentarz był koło szpitala. Nie chcę jakby tych kamieni tutaj naruszać, żeby mogli sobie je zebrać, więc tutaj postawimy sobie w tym miejscu nasz szpital. I widzę, że tutaj pojawiła się kolejna asteroida, jakiś kolejny obiekt, który zleciał z kosmosu, więc możemy sobie zanieść go i otworzyć. Odpakujmy sobie lootboxa. Znalazłam lootboxa, więc w sumie czemu by go nie odpakować? I w środku mamy jakiś puzzle. Jeszcze muszę... Piramida, blueprint piece. Zaraz się do tego zabiorę. Natomiast tutaj w tej skrzynce było głównie jedzenie. Więc super. Moi mieszkańcy, moi wierni nie będą po prostu głodni. Jeśli chodzi o te blueprinty, to tutaj jest taka zakładka Legendary Buildings, czyli legendarne budowle. I tutaj mamy Big Bena, Desert Rose, wieżę Eiffla. Także mamy tutaj różne obiekty i w tym momencie mamy też elementy, które pozwolą nam prawdopodobnie to zbudować, gdy już zdobędziemy cały plan budowli. Więc dobrze jest otwierać rzeczywiście te lootboxy, <laughs> które ja tam sobie gdzieś tam znajduję w okolicy, bo to w przyszłości pozwoli nam postawić naprawdę niesamowite budowle. Wyobraźcie sobie ludzi w epoce kamienia, którzy mają obok siebie wieżę Eiffla. To na pewno będzie robiło wrażenie, ale to oczywiście czeka nas w przyszłości. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę.
Oh, I like this research stuff, Creator.
Moi
How about next we make something dangerous and fun?
nuggetsi, oni w tym momencie mogą nosić więcej, zniosą też więcej łapek w górę. Jeśli Wam się spodoba odcinek, pamiętajcie o tym. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa.